Dziś przedstawiamy program, ponad stustronicowy, kompleksowy program. Nasz dokument, Konstytucja Wolności, który przedstawia nie tylko nasze wartości, o których tu mówię, nie tylko nasz styl życia, nie tylko to, co cenimy i szanujemy. Nasz program przedstawia, jak chcemy to zrobić. Jesteśmy konkretni. Tutaj jest to rozpisane. A pierwszy rozdział jest o naszym dorobku programowym, bo on jest, on jest bogaty, on jest przedstawiany codziennie na konferencjach prasowych, w naszych projektach ustaw, które wiszą na naszych stronach, o których mówiliśmy na poprzedniej konwencji. On jest wypracowywany przez naszych pracowników i on będzie w następnym Sejmie wypracowywany w naszym klubie. Nie mamy wpływowych sojuszników, ale naszą bronią jest prawda, są ideowe kadry, które siedzą na tej sali. Gratuluję wszystkim z was, którzy się angażujecie. Jest poparcie, jest realne zainteresowanie milionów obywateli mimo próby wyciszenia naszego programu. Wspólnie idziemy po zwycięstwo.
Jesteśmy na konwencji poważnej partii, która nie zamierza przekupywać was waszymi własnymi pieniędzmi. Jak doskonale wiecie, PiS łupi Polaków, a podatki powinny być niskie i proste. Niestety są wysokie i skomplikowane i z każdym rokiem są skomplikowane coraz bardziej. Dlatego zapamiętajcie, PiS łupi Polaków. Podatki powinny być niskie i proste, tak żeby politycy nie wydawali waszych pieniędzy na głupoty. Ja nie obiecuję, że coś wam dam. Wręcz przeciwnie, obiecuję, że nic wam nie dam, ale nie będziemy tyle zabierać i sami będziecie decydować, na co wydacie swoje ciężko zarobione pieniądze.
I my, i my natchnieni tą otuchą, że ani nie chcemy przenosić Polski na Księżyc, ani też nie chcemy księżycowych zasad implementować tutaj w Polsce. My sięgamy po tę wolność, godność, normalność, suwerenność i bezpieczeństwo wewnętrzne i zewnętrzne. Sięgamy dla naszych rodaków, Polaków, współobywateli, także i tych, którzy dzisiaj są poza granicami aktualnymi Rzeczypospolitej Polskiej.
Dom, rodzina, grill, dwa samochody, wakacje. Tak chcemy żyć. Konfederacja, wolność i niepodległość.
Dziękujemy i pozdrawiamy!
Unii Europejskiej i swoich rządów. To ta sama polityka to co tutaj, to co na PiS.
Pamiętamy, jak znacjonalizowali oszczędności emerytalne Polaków.
Twierdzy nie wynajmuje od zagranicznego funduszu mieszkaniowego.
A teraz co? Zaraz się okaże, że będzie trzeba ich zakazać, będzie trzeba je demontować. Jaka
Przyjechałem do Was po to, żeby rzucić nam wszystkim wyzwanie.
Stawką tych wyborów jest obrona naszych praw, naszego stylu życia i zdolność do kształtowania naszego wspólnego losu. I my to zrobimy.